Dzień dobry, witam Was dzisiaj z Finlandii, gdzie będę jechał o fragi robione lekkimi lub średnimi czołgami, czyli w użycie idą pantery. Jadę swoją ścieżką do punktu C, a dokładnie na miejscówkę między punktem C i punktem B. Tutaj spoglądam, co się dzieje po mojej prawej stronie, no i jest podświetlenie na Tygrysie H1, który odjechał, a dalej na dystansie jest M109 i M109 sobie przystanęło, dzięki czemu zrobiłem na tym niszczycielu fraga pierwsze uderzenie, a ja jadę dalej, objeżdżam tą górę od strony punktu C, właśnie żeby sobie wjechać na miejscówkę, skąd będę mógł strzelać do czerwonych, którzy przejmują właśnie punkt środkowy. Jak widać na minimapie, tylko ja pojechałem tutaj, mam wsparcie od jednego z graczy z góry, a przede mną stoi M18, gdzie szczęśliwie albo pechowo trafiłem w działo. M18 wycofała za domek, tamto działo będzie naprawiała, ale że podjechałem sobie bliżej, zza domku było widać tą M18, udało się zrobić na niej fraga, a od mojej artylerii zginął jeszcze MX-13. No i tutaj na tej miejscówce pierwszy chętny T-34-85. Jadę wyżej. W tym miejscu powinni się świecić już czerwoni, tylko że nikogo nie ma. Za kamieniem widać ustawionego Isa. No i pechowo dla mnie ten Is patrzy właśnie w moją stronę, więc teraz tutaj nie wyjadę. Wyrzucam, no chciałem na niego wyrzucić artylerię, ale niszczyciele są jednak łatwiejszym celem, a Is cały czas patrzy w moją stronę. Do punktu B żaden z nich nie jedzie. Kontrolują tylko czerwoni teraz sytuację na przejętym tym punkcie. Za to na moich plecach pokazało się cała masa przeciwników. No i pierwszy dostał bułę Tygrys. Tam na miejscówce na górze jest jeszcze tutaj M36. Pierwszy strzał bez trafienia.
Przeładowanie, poprawka i tutaj bez podświetlenia, bez krzyżyka M36 trafiony, za to ja też dostałem obrażenia od Pantery, która jest na przejeździe z punktu A na punkt B. Obróciłem Panterę, chciałem szybko się schować. No niestety Pantera trafiła mi w silnik. Kolejne strzały, kolejne obrażenia, pożar. No w tej chwili można uznać moją Panterę F za straconą. Ale mimo to udało się zrobić 6 fragów. Do Pantery dołączyła się jeszcze M109 tu z dołu, z podmiejscówki. No mówi się trudno. 6 zrobionych fragów do zadania akurat. Następnym pojazdem jest Pantera G. Jest tutaj podświetlenie na czerwonym. Wjazd na miejscówkę. Ta miejscówka jest na początek chociaż dość dobrym miejscem, ale za dużo nie ma się co tutaj czaić na robienie fragów, dlatego że no to jest łatwa miejscówka, także dla przeciwników łatwo się tam mogą wbić. Nie za bardzo jest sens na niej czekać. A ponieważ straciliśmy punkt C, to będę w tą stronę jechał. Jest podświetlenie na Shermanie. Wyjazd z zadomku. Trafienie krytyczne. Ładowniczy kierowca. Sherman będzie przez chwilę stał. Tutaj pechowy strzał, rykoszet, nie wiadomo od czego. Jeszcze jedno przeładowanie i tym razem już Sherman zniszczony. Niestety punkt już był przejęty. No ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Nasi przez chwilę zaczynali przejmować punkt. W tej chwili bardzo mocno jest obsadzony punkt B. I za chwilę powinniśmy go odzyskać. Na tej przełęczy stoi w tej chwili czerwona fałka. Pierwszy strzał, uszkodzony pierścień, trochę mało, ale fałka w tej chwili się obraca, pokazuje bok. No i jak widać, udało się ją zniszczyć. Już nie będzie naszym przeszkadzać w przejęciu punktu B. Niech tylko się zorientują, że już mogą No i ja będę powoli podjeżdżał do punktu C, też warto byłoby go przejąć. Jak widać, mamy stratę na punktach, więc i tracimy pasek. Czerwoni mają dużą przewagę. Wjeżdżam na punkt, trzeba go przejąć i jednocześnie czekam na to, co wymyślą czerwoni. Jest widoczny Tygrys E, no ale tak schowany dla mnie celem nie był. SDKFZ jest banalny do trafienia w takim ustawieniu od przodu, jak widać zszedł na hita. Podejrzewam, że z KM-u też dałoby się go zniszczyć. To jest otwarty pojazd, więc załoganci nie mają zbyt dużej ochrony. Za chwilę skończę przejmować KPC. Nasi przejęli B i krytyczne uszkodzenia na M36. No niestety sam też dostałem obrażenia, straciłem załoganta. Uzupełniam w tej chwili obsadę czołgu, zawsze lepiej mieć ich wszystkich, wtedy wszystkie mechanizmy w pojeździe funkcjonują jak należy. Punkt przejęty, załoga uzupełniona. Tracimy punkt A, no ale przy tej przewadze, jaką mamy, prawdopodobnie uda się ją utrzymać. Zniknęły podświetlenia na minimapie, a ja będę w tej chwili już jechał w stronę ich respa. Warto byłoby ich tam przytrzymać, jeżeli jeszcze któryś z nich będzie się miał ochotę pokazać ponownie w bitwie. Nawet jeżeli tych fragów za dużo tam nie zrobię, to przytrzymam graczy na punkcie odradzania, tak żeby nie przeszkadzali naszym. Do punktu B podjeżdża jeden z czerwonych, ale jak na razie nie przejmuje, więc chyba nasi ten punkt bronią. No a ja już jestem coraz bliżej respa czerwonych. Jest tutaj podświetlenie na ISie, jest jeszcze jeden ciężki czołg też do wzięcia. Niestety dla mnie włączył się kapuś.
Za blisko podjechałem, no ale nie mam tutaj innego wyjścia, inaczej żadnego fraga nie zrobię. Jest podświetlenie na isie. Nie zdążyłem wystrzelić, dlatego dobieram się do tygrysa. Tutaj mi podrzuciło działo. Strzał w weak spota też za wysoko. To powinien być frag. No i jest, tylko że nie mój. Nie widać żadnych czerwonych na minimapie. Teraz do bitwy włączył się PZ4F2. Skończyła się ochronka i skończyła się kariera PZ, tak jak bitwa. Zrobionych 11 fragów, nie wiadomo z czego. Bitwa tylko tyle, że pograna, a częściowo zadanie zrobione. I z mojej strony to już wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!